Za nami nowe przejście podziemne na Zazamczu. Jak istotna jest ta inwestycja tutaj dla mieszkańców tego rejonu?
No drodzy Państwo, myślę, że bardzo istotna, ponieważ to, że to przejście w ogóle powstało, to była intencja mieszkańców, która powtarzała się właściwie na każdym spotkaniu z mieszkańcami Zazamcza konsultacyjnym. Cały czas otrzymywałem różnego rodzaju wnioski, petycje, żeby tę sprawę rozwiązać. Tym bardziej, że z punktu widzenia miasta też niezwykle istotne w kwestii zabezpieczenia przede wszystkim mieszkańców, bo jak Państwo wiedzą, powiedzmy ten relikt, który jeszcze za nami stoi, przez większość czasu był nieczynny, a jeśli był czynny, to oczywiście sprawiał on trudność osobom starszym czy też z niepełnosprawnościami. Więc po prostu musieliśmy to zrobić. Sprawa się troszeczkę ciągnęła, bo to kwestia współpracy z PKP. No ale te sprawy zostały dopięte. Przejście właściwie już jest czynne, jeszcze nie zostało odebrane pod kątem budowlanym, ale przejście jest czynne, mieszkańcy korzystają. Zupełnie nowy standard, myślę, zapewniający bezpieczeństwo i powiedzmy tutaj połączenie dwóch stron naszego miasta, przeciętych właśnie linią kolejową. Za chwilę powiedzmy to przejście naziemne też zostanie zdemontowane, bo nie ma takiej potrzeby, także bardzo się cieszę z tego, że ten projekt udało się po prostu nam zrealizować.
A jak to się stało, że został oddany półtora roku wcześniej przed terminem, bo to się nie zdarza zbyt często.
No nie zdarza się zbyt często, natomiast udało nam się wyłonić oczywiście w przetargu bardzo dobrego wykonawcę, jak się okazuje. Tą umowę podpisywaliśmy kilkanaście miesięcy temu i wtedy już wykonawca powiedział, że też jest zainteresowany, żeby tę inwestycję zrealizować wcześniej, bo wiadomo, że kwestie tutaj wykorzystania powiedzmy tej infrastruktury PKP to też są kosztowne dla wykonawcy, więc wykonawca rzeczywiście rzucił całe moce, żeby to zrobić wcześniej. No i udało się i tylko wypada po prostu podziękować wykonawcy, bo standard jest bardzo dobry i przede wszystkim wykonany przed terminem. I to mnie osobiście cieszy, że już mieszkańcy mogą z tego korzystać i nie będzie, mam nadzieję, przypadków, że ktoś będzie w miejscu takim nieuprawnionym przekraczał trakcję kolejową, bo wiemy, ile tutaj wypadków się zdarzyło.
A co zostało jeszcze do zrobienia? Bo z tego co widać, to prace nadal trwają.
Tak, trwają. No oczywiście jeszcze dokończenie spraw budowlanych, kwestia monitoringu, także jeszcze kilkanaście dni rzeczywiście będzie to trwało, bo tak jak powiedziałem, jeszcze oficjalne odbiory nie ruszyły, no ale to już kwestia najbliższego czasu.
Jest potrzebne już od dawna, a dzięki temu stało się, że jak się stało, że już teraz jest oddane do użytku. Tak.
Przed terminem.
Dziękuję, dziękuję.
A jak wyglądało to wcześniej? Czy było tu niebezpiecznie?
No, po samych wypadkach można twierdzić, że niebezpieczne. Ile tu ludzi zginęło, tak. No. A teraz jak będzie zagrodzone, to będą zmuszeni tędy chodzić.
No ja pani powiem, że dużo ludzi wolało iść na tych starszych na skróty. A potem jak zginęli, no kto winien jest? Także nawet teraz jeszcze jak są słupki, to już woli jeszcze przeskoczyć. Może potem przez te całe nie będzie przechodziło. Także ogólnie jest na plus.
Bardzo dobra. Ja tu mieszkam prawie 50 lat na tym osiedlu. Ile ludzi tu się skrabało po tych torach do kościoła przeważnie, tak, w niedzielę. Popełniali tu samobójstwa i tak dalej. Nie wiadomo, co teraz będzie, ale jest naprawdę pięknie zrobione. Dzięki Kukuckiemu.
Tak, ostatnio zostało otwarte przejście podziemne pod torowiskiem kolejowym na Zazamczu. Trzeba pamiętać o tym, że osiedle Zazamcze jest przedzielone przez tory kolejowe, no i dochodziło tam do zdarzeń kolejowych. Dlatego włocławscy policjanci apelują o to, żeby chodzić właśnie tym przejściem podziemnym, szczególnie że teraz nie ma problemu dla osób niepełnosprawnych, bo jest to przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Również rowerzyści mogą z tego korzystać oraz osoby, które prowadzą wózek. W tamtym miejscu mieliśmy w tamtym roku 3 zdarzenia kolejowe, gdzie zostały potrącone osoby i w wyniku tego potrącenia zmarły. Dlatego cały czas apelujemy o to, żeby nie przechodzić przez torowisko, a przechodzić w miejscach do tego wyznaczonych. Szczególnie teraz, jak jest tam dobrze to przygotowane podziemne przejście, bezpieczne. Idźmy tym przejściem, na pewno wtedy dotrzemy bezpiecznie do celu.